Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich w Dying Light'cie. Pierwszy odcineczek, zobaczymy co z czym się je. Generalnie yy, tych cutscenki pominąłem, ale jedyne co wiem, to chyba jesteśmy jakimś zombikiem, bo dzieciaczki tam się darły. Yy, Meet the Three Time Kickboxing World Champion trzeciego maja dwa tysiące czternastego roku. Yy, my mamy jakąś schizę. Chyba faktycznie jesteśmy zombikami, ale mi się podoba grafika. Nie wiem, czy tak powinno być, bo ja już miałem problemy generalnie z odpaleniem tego. Ale wiecie co, tak na szybko jeszcze wam pokażę y, opcję grafiki. Jak to wygląda. Y, mamy tysiąc sześćset na dziewięćset, da się więcej, tylko że wtedy będzie ciąć. No i mamy resztę na wysokich. To w sumie jedyne, co chciałem wam pokazać. Y, znów, co mamy znaleźć te dzieciaki, jak dobrze rozumiem? Na razie jedyne, co mogę zrobić, to podskoczyć. No, jesteś w bezpiecznym obszarze. Aha, kliknąłem D przez przypadek i co? I pod D będzie broń? A nie, E kliknąłem. Co, te dzieci uciekły tam? A właściwie to dlaczego ja mam je ścigać? Mm.
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki?
Aha.
Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Dobre pytanie.
Jesteś w raju, nie widzisz?
No, super raj.
Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt.
Mhm.
Szef powie ci resztę.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
sto dziewięćdziesiąt? My mamy sto osiemdziesiąt trzy. Spotkaj się z szefem w pokoju sto dziewięćdziesiąt. E, serio to jest zabunkrowane łańcuchem od roweru? Mogę jakoś biec? Na razie nie widzę. Chyba że kapsem? Nie.
Trzydzieści jeden to twój numer.
No, dobra.
Trzydzieści jeden zarażonych.
Zbyt niebezpieczne. Amir zginął przez tego gościa?
Hmm.
Cicho! Walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Co dostał?
Dorwał nas po kolei, jednego po drugim.
Wyżej, rozumiem, mamy iść, tak? sto dziewięćdziesiąt. Halo, szefie. Where you are? Where you are? Co, na balkoniku jesteś? Serio, chłopie? Yy, okej. Jesteś ułomny.
Hej, szukam...
Rozumiem.
E, ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja...
Nie.
Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak trochę nie masz torsu.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Nie.
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy.
Mhm. Eee.
Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony.
Mhm.
Twoja antyzyna kompletnie się potłukła.
Mhm.
Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Hmm.
Właśnie, czy mogę je odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Jestem ciekawy, czy na V R-ze by był Dying Light.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Bo nie wiem szczerze, ale było, było ciekawie. Ziutko, ale dlaczego ty nie masz torsu?
Dobra, weź se.
Co jest z tobą? A gość jakiś niemiły, nie lubię go.
Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu?
Ale ma cień. <laughs>
Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić.
Mhm.
Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy.
Mhm. Czyli mam iść go znaleźć, tak?
Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy.
No czy.
Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Mhm.
Ej, ej, to nie fair, nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se! Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią.
Mhm.
Wróć tu później.
Czyli mamy iść tam, tak?
I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim.
Hmm.
Brecken tu zawiaduje.
Rahim. Okej. Wiecie co, tak trochę mnie to niepokoi. Tak trochę bardzo, że gościu jest albo ułomny, albo po prostu... Nie wiem, bo on miał cień, czyli to jest na maczku, to jest zwalone.
Nie jestem leniem.
Kto by tego nie zrobił?
Przeszukaj zaginionego ocalałego w, na trzynastym piętrze. To jest osiemnaste. Witaj. Yy, tu nijak nie przejdę. To jest jakoś z osiemnastego piętra mogę przejść niżej? To są pokoje. Czemu ja tu na razie biec nie mogę? Hmm, czy ja mogę w jakiś sposób przejść? sto osiemdziesiąt cztery to jest pokój. Sick bay. Tu nic. No jest... Hmm. To jest zawalone, no czyli na pewno tam przejść nie możemy. Może balkonem jakoś trzeba zejść na dół przy tym szefie?
Jesteśmy tu uwięzieni jak szczury w klatce.
Tylko ja bym zerknął, czy tutaj nic nie ma. Exit. Tam jest. Workshop. O proszę, czyli tu będziemy musieli jakąś spluwę kupować, myślę. Eee, już myślałem, że to jest nasze wyjście. A, to jest to zabunkrowane w porządku. Tu nie chcę wchodzić. Guards. Kurczę, ale to ładnie wygląda, naprawdę.
Exit jest w tamtą stronę niby, ale...
Budowali mur w zaledwie trzy dni.
Hmm.
Pamiętasz?
Bo wyżej nie ma co raczej wchodzić. Ewentualnie tu do tego szefa. Czy ja mogę w jakiś sposób wyskoczyć przez ten balkon? Chyba nie. Bo na trzynaste piętro tak średnio mogę się dostać. Tam było exit napisane, tylko że to nic nie zmienia.
Całkiem miłe miasteczko, wiesz?
Wyżej też nie mogę iść.
Co mówi zombie do swojej laski? Boże, daj już spokój.
<laughs> Exit. No jest tam teoretycznie. Tutaj wejść nie mogę. Tutaj. O, tu mogę wejść. A co to jest? Cofam, nie mogę tu wejść. A, bo to są guards w porządku. Yy. Hmm. Nie ma tu żadnego wyjścia. Co? sto dziewięćdziesiąt trzy? Też nie mogę. Tego nie otworzę. No najlepiej to bym mógł przez balkon, myślę, przejść. Czekaj, jeszcze raz spróbujmy. Nieważne. Nawet nie możemy. Piszę, że tam jest wyjście, a tam nie ma żadnego wyjścia.
Sytuacja pogarsza się z każdą chwilą.
Mhm. Tu jest ten szef durny, już go nie lubię. Tu się nie da wejść, no. Tutaj widzę, też nie przejdę.
Strzeż się nadejścia nocy.
Jedyne mamy dwa piętra. Na trzynastym piętrze. Ale jak ja mam przejść na trzynaste piętro? Podchodzę do wszystkich drzwi i one nie działają. Klikam F. Bo kazali otwierać drzwi za pomocą F. O! sto osiemdziesiąt trzy. Yy. A dlaczego tu mogłem wejść? siedemnasta czterdzieści jest. A, bo przecież to jest mój pokój, ale jestem tępy. Więc tu mogę przejść, ale tu wcale nie chcę włazić. sto osiemdziesiąt cztery. Sick Bay'a nie mogę. No, wyjście jest na dole. trzynaste piętro, jestem na osiemnastym. Czekaj. Yy. Nie da się jakoś włączyć mapki? M jak mapa? Nie ma. Zaginionego. Yy, yy, hmm, hmm, hmm. Dostanę jeszcze jakąś kasę. Poszukaj zaginionego calego na trzynastym piętrze. Co, poczekajcie chwilę. Hmm. Wiecie co, widzowie, jak tak chwilę pomyślałem,
Jak możemy się stąd wydostać?
no to nie wiem, to jak już z jakąś windą, ale bądźmy fair, no czy w apokalipsie zombie może działać jakaś winda? Czekaj, jest wyjście tam, tak? No poczekaj, bo ja to rozkminię, jest wyjście. Czy gdzieś tu jeszcze pisze, że jest wyjście? Nie.
Tu też nie, ale tutaj nie wchodziłem.
A ty gdzie się wybierasz?
Na trzynaste piętro. Zdobyć coś dla Rahima.
Mm.
Trzynaste? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Aha, czyli jednak winda działa. Rozumiem. To jest bardzo logiczne. No przecież w apokalipsie zombie dlaczego miałaby winda nie działać?
Jezu.
Eee...
Jak wielu ludzi tu umarło.
Dobre pytanie. Ja bym tam nie patrzył. A jednak nieważne. Ej, tutaj na V R-ze mogłoby być serio mocno. A ja mam jakąś broń?
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Mhm.
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży.
Eee.
Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Mhm.
Jeszcze jedno, jeden z tych... ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Aha. A.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Hej! Pomocy!
Co jest?
Czyli jednak ziutek żyje. O, i mam tą. No, czyli wiadomo, będzie zombiak. Ale... Yy, wiecie, no dobra, będzie zombiak. Tak? A tylko jeden atak jest? Tak. A mogę jakoś uniknąć? Nie wiem. Spróbujemy. O, i mogę biec. Yy, ale wiecie co, widzowie? Jedna rzecz. Może to błąd, że ja pominąłem cutscenki, bo ja nie mam pojęcia, kim ja jestem właściwie. O. Jolo! E. Siema! Łup w łeb! Frajera. Coś tu jeszcze jest? Dobra, będę mógł pacyfikować zombiaki, bijąc je w łeb. To mi się podoba. Mam trzy jakieś młotki przy tym, a tu mogę... A, zombiak nie mógł tego otworzyć. A.
Zaciąłem się! Uciekając przed nim!
Mhm.
O Boże! Musiałeś go zabić, co nie?
No.
A, cholera! To był... To był mój brat.
Tak?
Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze.
Mhm.
Sprowadzę pomoc.
A to nie mogę mu...
Rahim, tu Crane. Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera.
To nie można było go kopnąć, jak to jest przecież powolne?
trzydzieści jeden. Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Chyba zombie są powolne, nie wiem.
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
Kogo? Aha, to pomóż Markowi. Wstawaj!
Leż spokojnie.
W ogóle czemu cała wanna jest we krwi?
Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę!
Mhm.
O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. Szybko, proszę!
Alkoholu się napijesz, to będzie krwotoku.
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
Poznaj sposób na wytwarzanie... Znajdź gazy i alkohol, aby zrobić apteczkę. Poważnie? Żeby włączyć, włączyć latarkę. A od kiedy mam kurde latarkę, byku? Taśma klejąca? To się przyda? Nie do gazy, ale ogólnie się przyda. Czyli mam te żółte obszary, to znaczy, że tutaj będę mógł znaleźć te rzeczy, okej. Weź to wyłam z kopa. Ty, robię dziury. Ja się boję autentycznie. To da się wyłamać? Eee, połamałem sobie. Kurde, bo to ma wytrzymałość, ja tym biję w drzwi. Wiecie co? Poszukamy ogólnie, a jak nie znajdę, to najwyżej będę musiał te drzwi wyłamać autentycznie. To nie jest bezpieczna strefa. Ja pierdykam, gdzie oni mnie wysłali? Tu ktoś będzie, ciul. Słyszę. O, piwko! Będę mógł mołotowy robić? Oby. No na pewno nie znajdę wszystkich komponentów w jednym miejscu, no nie oszukujmy się. Słyszę zombiaka. Tu jest, na pewno. Słyszę, że gdzieś jest. Drzwi się otworzyły. Ja się boję autentycznie, kurde. Okej, jedziemy. Witam. To są tylko dwie... A, to jeszcze mogę wejść. A, przecież to jest ten... Nie, to nie jest ten. Gdzie jest ten zombiak? Mam latarkę. Dobra, czyli tutaj będzie ta gaza. Cała. Gaza, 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 gaza. Elektronika? Nie wiem po co mi, ale wezmę. Ta latarka to wielkie G daje. Tu ktoś będzie. Nie. Za mną. Jak nic za mną. No kurde, bele mole, gdzie jest ta durna gaza? Gaza to jest latarka. Nie latarka, tylko radyjko. W kiblu? Gaza? Co będzie robić? Okej.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Okay. Yy, dlaczego czuję, że to nie będzie takie proste? Yy, plany. Apteczka. Zrób. Ja klikam myszką, bo mi prościej. Gotowe. W porządku.
Czemu czuję, że powrót nie będzie wcale taki prosty? A ja mogę wyciągnąć tą broń? Halo? Jak jestem w bezpiecznym obszarze? Trudno, mówią, że jestem w bezpiecznym obszarze, to jestem w bezpiecznym obszarze. Najwyżej zdechnę. Siema, Markuś. Jak mogę użyć tej apteczki durnej? Czekaj, i... Apteczka. Użyj. Luz, przeżyjesz. Jakby serio, jakbyś nie dało...
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę.
Mhm.
Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa.
No.
Okej, dziękuję.
Luz.
Zajmę się nim już.
Nie wyjdziemy tak o. Oj, myślałem, że to będzie zombiak. Co mi straszy jeszcze? Gdzie jest ta rura?
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Cicha woda.
Dzięki. Czekaj, wiesz co? Ja wezmę sobie tą rurę, bo ja ci nie ufam. Da się ulepszyć rurę? Dobra.
Cicha woda.
Nie mogę. Pomów z Rajmem. Raimem, Raimem.
Hej, trzydzieści jeden. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
No.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Mhm.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Poczekaj, gdzie tu była ta winda, bo ja mam już... Ja mam już brain error. Gdzie była ta durna winda? A, ta winda była tam chyba. Bo tu nie, to ona była tu... Tu. Tak, tu była ta winda. Dokładnie. Czemu przecież to nie będzie takie proste? Nie, w ogóle wieża, bezpieczne miejsce, ale zombiaki są. Jezus Maria, no powiem wam szczerze, Dying Light jest ciekawy. Ale ja się w tym momencie pożegnam, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. W kolejnym odcinku mam nadzieję, że nie zeżrą nas zombiaki i w ogóle... A, bo ten ziutek był przecież, pojechał tam, dobra. No i co mogę powiedzieć? Idziemy do tego Raima, ale to w kolejnym odcinku. A na dzisiaj się pożegnam, trzymajcie się i cześć.